Na film zaprasza Interia kropka p l. Las Vegas wśród portali.
Tomek i przyjaciele. Wyspę Sodor otacza piękne, błękitne morze. Są tu zielone pola i piaszczyste, złote plaże. Są rzeki, strumienie i wiele drzew, wśród których śpiewają ptaki. Są młyny i kopalnia węgla i port, do którego trafiają przybywający na wyspę goście. Na wyspie jest wiele linii kolejowych. Kto tam sunie po torach? To Tomek. Witaj, Tomku. Witajcie, witajcie na wyspie Sodor. Tomek i cyrk.